Cześć, dzień dobry. Dzisiaj Wam pokażę taki problemik w A-klasach, który często się zdarza. Nie grzeje podgrzewanie siedzeń. To jest akurat siedzenie kierowcy. Samochód jest na gwarancji. Duży błąd, jaki popełniają tutaj ludzie, młodzi ludzie, dobrzy ludzie, ale bezmyślni są po prostu. Na gwarancji powinno się zamówić całe to. Niemcy bez problemu dają całe i tylko wkładasz. I to chodzi o czas, bo jeżeli nie ma gwarancji, to ja to muszę wszystko grzać. Ja to muszę podgrzewać. To jest na takim mocnym kleju. Stawiam pistolet na 70 stopni. Ale strasznie dużo czasu to zajmuje. To po prostu nie ma sensu. Nie ma to sensu. Zamawiajcie całe, na gwarancjach całe. To się nazywa cushion. Wtedy zrobisz to szybko, a w tej sytuacji ja się muszę z tym bawić. Kto to potrzebuje? Przecież nikt tego nie potrzebuje. No. Kto potrzebuje takie prace w garażu Mercedesa? To jest strata czasu i pieniędzy dla warsztatu. Trzeba myśleć. Trzeba myśleć i wybierać po prostu łatwe i proste drogi, nie? Jak tego nie podgrzejesz, to to oderwiesz. Cała ta gąbka się postrzępi i tak będzie całe do wymiany. I po prostu trzeba to od razu całe zamówić. Nie wiem, jaka jest różnica w ceny pomiędzy samym podgrzewaczem a tym siedziskiem, ale jak się dowiem, to napiszę pod filmem w komentarzu, jaka jest różnica w cenie. I zmierzę czas, jaki mi zajmie odklejenie tego. Mija 30 minuta mojej pracy przy odklejaniu grzałki i jestem w tym miejscu. Mogę powiedzieć, że tutaj z tej strony to jest na piątkę zrobione. Z tej strony no, tak na trójkę z plusem, no ale <laughs> tego nie zrobisz inaczej. Mija 30 minuta. Jestem w tym miejscu. Witam ponownie. Nowa mata grzewcza przyklejona. Przeklejenie samej maty zajęło mi godzinę. Około godziny, plus minus 5 minut. Więc już bym, gdybym miał całe to, już bym to zrobił, już by było zrobione. Robota już byłaby gotowa. Także Godzina tu kosztuje 180 funtów w tej firmie. Dla klienta, nie? To jest akurat gwarancja. Także Niemcy nie płacą za godzinę 180 funtów. W każdym sensie nie ma sensu przeklejania tego. Polecam zawsze na gwarancjach. Zamawiajcie sobie całe. Miłego dnia.